Rozum prześwietlony jest mądrością Bożą. Między objawieniem a rozumem nie ma sprzeczności. Dlaczego się nie przebrałaś?
Miałam także objawienia teraz, tutaj, kiedy czekałam na was. Ale istnieje sprzeczność między tymi objawieniami a moim rozumem. Nie umiem tego wytłumaczyć i odchodząc stąd odejdę pełna niewiedzy. Może nawet oszukana.
Oszukana? Przez kogo? Przez nas?
Dlaczego się nie przebrałaś?
Ponieważ moje ciało nic nie znaczy w porównaniu z moją prawdą.
Jak brzmi ta prawda?
Wiem tyle, że nienawidzę waszych sądów, ani więzień, ani waszego lęku przed każdym, kto na swój sposób kocha Boga i ludzi. I czuję teraz nienawiść do tej nieuchwytnej wielkiej idei, która niesie niewolę myśli, duszy i ciała. I każe wam stwarzać słowa zabijające niewinnych ludzi.
Joanno! Ostrzegam.
Nie! Niech nikt mi nie przerywa!
Ach, to plugawe nasienie! Wiedziałem, że tak się stanie. Czekałem na to. Ty czarci pomiocie! Przywołaliśmy ciebie, heretyczko, jak innych buntowników do nogi. Niczym psa na jeden gwizd. Ale bies, diabeł znów każe ci bluźnić.
Dlaczego mnie obrażasz?
Wszyscy dajemy się obrażać w pokorze. Ja też. Na Chrystusa pluli, bili go, szarpali ciało żelazem, wbijali w skroń ostre ciernie.
Kto? Przecież jego sędziowie, tacy jak wy. Konał na krzyżu opuszczony przez wszystkich, samotny, i zawołał: Ojcze mój, Boże, czemuś mnie opuścił?
Więc odwołujesz akt wyparcia się błędów? Szalona, odwołujesz?
Wszystko odwołała. Po co jeszcze pytać? Co za ohyda!
Wszystko odwołałam. Wszystko.
Będziesz oczyszczona przez ogień.
Będę spalona. Nic więcej.
Będziesz potępiona na wieki.
Tak postanowiłam. Ale to tylko gest opuszczonej i oszukanej dziewczyny. Tylko gest.
I spłonie, co jest wszystkim na tej ziemi. Cały świat, który w sobie nosisz. Zostanie zaś to, co znienawidziłaś, czym gardzisz. Szkoda, Joanno.
W przyszłości ludzkość będzie ci zawdzięczać tylko jedno. Że nikt już nie uzna za herezję, jeżeli kobiety i dziewczęta będą nosić spodnie i podcinać włosy. Na nic twoja śmierć.
Tak postanowiłam.
Weźcie ją! Jeszcze na coś czekacie? Na co? Joanna jest zrehabilitowana i uznana za świętą. Kobietom wolno nosić spodnie długie, krótkie i nawet z przezroczystych materiałów. A kiedy spojrzycie w niebo, zobaczycie, że słońce wciąż i wciąż krąży wokół ziemi. Sędziów Joanny nie potępił żaden sobór. Nie martwcie się o nich. Wszystko jest w porządku, prawda? Możecie z czystym sumieniem wrócić do domów i zapomnieć o tym przykrym wydarzeniu. To działo się bardzo dawno temu i nie ma się czym przejmować.
Obejrzeli Państwo spektakl pod tytułem Słońce krąży wokół ziemi według Andrzeja Wydrzyńskiego.